Nie? I taka inscenizacja z takim rozmachem, to ta jest 14, tak na dobrą sprawę, nie? Ale jakby szukał historii, to już by była 19. Nie?
Grunwald to celowy ten, szkoda, prawda?
Tak, ale budują oczywiście gospodarstwa agroturystyczne, ale dobrze idą teraz działki tego typu grunwaldzkich, nie? I niekoniecznie mieszkańcy gminy, ale z zewnątrz kupują działki, no właśnie licząc na imprezy grunwaldzkie, nie?
Tak, Grunwald, co zrobić, żeby Grunwald był na co dzień? Czy takie turnieje nie warto dla turystów, specjalnie dla turystów?
Co zrobić? No, ten najważniejszy element.
I tutaj to, co jest ciekawe, są ludzie bardzo różnych profesji. W sensie, znaczy już nie samych, nie mówię o rzemieślnikach, ale w ogóle o...
Jeszcze jest jedna postać na scenie, której żeśmy nie przedstawili.
No to przecież, no to ja tutaj z hetman. Za dużo miodu pijecie, mówiłem. Wodę źródlaną jeno trzeba i kobyle mleko pić.
Przecież przez tego z krzyżykiem nie da się przegadać. Przed nami jeszcze, witamy bardzo serdecznie, hetman kapituły Rycerstwa Polskiego Tadeusz Antoni Bagiński. A po modłach już dołączył do nas sam król.
Który? Gdzie on jest?
Król jest jeden.
Król jest jeden, dwa
Władysław Jagiełło. Jak? We własnej, skromnej, na czarno odzianej postaci.
Giełło? Ja się pytam jak?
Jagiełło.
A wy jak jeło?
Jak?
A, królu!
Drugi ci z brodami nic nie rozumieją.
No nie poznałem was. Dobrze, żeście się zachowali przez te 601 lat. No.
Niby krzyżaka potrafi się zachować. Wow. Zatem w pierwszej kolejności o pokłon przed królem proszę najsławetniejszą chorągiew, w której wystąpili najznamienitsi rycerze całej Rzeczpospolitej oraz Królestwa.
Radość w sercu zakonnym płynie. Bóg wam pan zapłać za to wszystko. I wam, mości panowie.
Mieliśmy nie mówić, panie, że 16, bo przecie wilczych dołów tych nie zdążymy.